Gdy graliście w Piggy, na pewno zdarzyło wam się trafić na gracza, który zachowuje się dziwnie albo jest po prostu mega wkurzający i popsuł wam grę. W tym odcinku wraz z Rostem przedstawiłem wam pięć typów graczy w Piggy, których, moi drodzy, możecie spotkać, grając sobie rozgrywkę właśnie w Piggy. I pamiętajcie, aby stawić łapeczkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu po obejrzeniu filmu, którym z tych typów graczy jesteście wy, moi drodzy, albo kogo z nich spotkaliście. I pamiętajcie też, że po, że po obejrzeniu tego odcinka możecie obejrzeć, moi drodzy, odcinek u Rosta, też taki pięć typów graczy, moi drodzy, i macie go na karcie po prawej stronie na górze. W każdym razie to wejdźcie tam pod koniec tego filmu, a pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i jedziemy, moi drodzy, z pierwszym typem. Pierwszym typem gracza jest po prostu glitcher. Nie ma nic bardziej wkurzającego, niż gdy wasz przeciwnik wykorzystuje bugi w grze, aby, moi drodzy, zdobyć nad wami przewagę i po prostu popsuć wam całą grę. Z reguły niszczenie komuś gry jest wkurzające, ale w tym przypadku może być to nawet śmieszne, zważywszy na niektóre miejsca, w których można się zgliczować, grając w Piggy. Zresztą, moi drodzy, sami to zobaczcie. A więc dobra, moi drodzy, jestem już Piggy i lecimy na polowanko, moi drodzy, ale gdzie on? No co? Co to jest?
<laughs> Nie zabijesz mnie!
No jaki...
I co, Piggy? I co, myślisz, że dasz radę mnie załatwić? Zobacz, jaka piękna, spróbuj.
Naprawdę fajnie, super się glitchujesz, super!
No chodź tu, spróbuj mnie zabić. No chodź, spróbuj.
A! Super, super, że się glitchujesz, super, że się glitchujesz, naprawdę świetnie.
No i co, i co, łatwo, łatwo. I to jest klątwa.
Nie no, co to w ogóle ma znaczyć?
I teraz to jest ten wygryw, no i zobacz sobie.
Ja się tak nie bawię, nie. Nie, ja się tak nie...
O nie, spadłem, o nie, najgorzej, spadłem.
Nie, Piggy, kurczę. On... Dobra, na razie, na razie cię będę miał teraz i co?
Najgorzej. A i co? I co cieniasku?
No nie, no to są jakieś żarty?
I co?
To są jakieś... To są jakieś żarty?
I co?
Nie no, nie no, jak to...
Łatwo, tak to się robi. To są piękne po prostu kryjówki.
Nie no, co za w ogóle oszuści.
sześćset I Q akcje i tak to się, to nie jest żadne oszustwo.
Oszuści po prostu. Tak, fajnie, fajnie to glitche wykorzystywać, dobra.
To jest po prostu coś pięknego, także, także to jest piękna rzecz.
Zaraz cię dorwę wreszcie, zaraz cię dorwę, zaraz.
Nie, nigdy mnie nie dorwiesz, bo ja tutaj ci zaraz pokażę coś wspaniałego.
Piękna rzecz, super, super. Super glitcher, oszuści, kurczę.
Próbujesz? Dobra, no to chodź.
Oszuści.
Chodź tutaj, chodź, spróbuj mnie złapać, spróbuj mnie złapać.
Co, jeszcze chcesz? Jeszcze szukasz? No nie, no jak, nie, co za ci, co za ludzie w ogóle?
Teraz mnie nigdy nie złapiesz. Nigdy mnie nie złapiesz.
Gdzie ty zwiałeś tutaj? Gdzie ty jesteś w ogóle?
A jestem w szopie, jestem w szopie.
W jakiej szopie?
Widzisz drzwi do szopy? Widzisz te drzwi?
No, są zamknięte przecież, no co to ma znaczyć?
A, zgliczowałem się do środka.
No nie, no, no nie, no to są jakieś, to są jakieś, co to jest, no?
I co, widzisz moje rączki? Widzisz moje rączki? Widzisz? Widzisz mnie?
Kurczę blade, nie.
Ha, ha, ha!
Nie, zaraz się dorwę, zaraz się dorwę.
Łatwo.
A nie, no co to ma znaczyć w ogóle?
Łatwo, łatwo. Chciałoby się, chciałoby się.
Co to w ogóle, nie.
No i tak to się robi, Essa.
Nie. Nie. Następnym typem gracza w Piggy jest po prostu maniak, czyli typek, który się mega podnieca i mega się afiszuje tym, że, że gra Piggy, że wszystkich zniszczy, że wygra tą grę, że jest po prostu najlepszy i sobie myśli pewnie, jak to on po prostu wszystkich rozwali w trymiga, moi drodzy. Jest to mega wkurzające i czasami tak, tacy ludzie potrafią całkowicie popsuć rozgrywkę albo zirytować po prostu kogoś do krwi. W każdym razie zobaczcie, jak to wyszło u nas, zobaczcie. Boże, moi drodzy, dobra, tam jest Piggy, nie wiem w ogóle, co się dzieje.
Uuu, minął mi już, jest, piunek minął, dobra, zabijamy cię, chodź tutaj! Ja jestem najlepszym zabójcą w dzielnicy, patrz, jakiś tutaj Marosław biega na mapce, co nie?
Boże, sta...
Ale ten Marosław nie ma szans ze mną.
Jakiś, jakiś nawiedzony...
Ja już go tu robię, no nie, drzwi się zepsułem, ale ja już tu go robię, patrz na to, ojejku!
Co to chodzi? Boże, moi drodzy, jakiś, jakiś maniak w ogóle, o co chodzi?
Dobra, ja cię robię. Aj, ten zabójca ci tutaj wyskoczył.
Boże, co, o co chodzi z tym typem?
Ja cię zaraz to zrobię. Patrz, teraz epicka giereczka jest, ziomeczek, robiona. Ja tu stawiam sobie pułapeczkę.
Ej, ej, typie, spokojnie, ale spokojnie, chwila, no gramy, ale no spokojnie tak.
Stawiam sobie pułapeczkę. Nie, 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 myślisz, że ja nie dam radę? I co, uciekniesz na górę? I co, ja jestem pro gamer, ziomek, pro gamer.
Ale przepraszam cię, stary, ale...
Myślisz, że co? Myślisz, że co, nie złapiecie?
Czy my może...
Myślisz, że cię nie złapię?
Możesz, możesz grać spokojnie?
Myślisz, że cię nie złapię?
Stary, możesz...
Ziomeczku, ziomeczku, ja tutaj dam radę, ja jestem najlepszym graczem, ja tutaj ćwiczyłem w tą giereczkę, ja cię tu robię, patrz na to, patrz na to, ja cię tu robię.
Boże, jakieś dziwne typy w to grają. Dobra, ale spokojnie, możesz to robić, ale troszeczkę spokojniej.
Jesteś gotowy? Jesteś gotowy? A, łatwo, zrobię cię, zrobię cię zaraz.
A Boże, możesz to robić troszeczkę spokojniej?
Nie, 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 ziomeczek, ziomeczek, zatrzymaj się na chwilę, pokażę ci sztuczkę, pokażę ci sztuczkę, sztuczkę, no sztuczka, sztuczka, patrz, zatrzymaj się na chwilę, zatrzymaj się na chwilę, zatrzymaj się na chwilę, ja sztuczkę ci pokażę.
Jaką sztuczkę? Nie, ale... Czy możesz się za przeproszeniem... Nie zatrzymam się, jaka sztuczka? Nie, nie zatrzymam się, spokojnie, spokojnie.
Sztuczka, patrz, patrz na to, patrz, patrz, no ziomek, przyjrzyj się.
Uspokój się. A! Kolejnym typem gracza jest zakupoholik, czyli ktoś, kto zamiast wejść do gry po ludzku, zamiast po prostu zagrać z kimś gierkę, cały czas siedzi w menu i zastanawia się, moi drodzy, którego to skina wybrać, jakiego to on sobie skina do Piggy nie kupi, czym to zagrać, skoro graliśmy, moi drodzy, pierdyliardem innych skinów. W każdym razie, moi drodzy, potrafi to bardzo zdenerwować, zwłaszcza gdy jesteśmy z kumplem na szybkiej gierce i chcemy bardzo szybko zakończyć gierkę i ją sobie rozegrać i naprawdę potrafi to mega zirytować. Zresztą, moi drodzy, nie będę wam mówił, zobaczcie sami, jak to wygląda. Dobra, jesteśmy już, moi drodzy, na mapce, ale gdzie jest Rost? Rost, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Rost, w ogóle?
Słuchaj, słuchaj, bo ja teraz nie mogę wbić na mapkę, bo ważną kwestię.
Co ty gadasz?
Zizi czy Robi? Zastanawiam się, którego skina kupić, bo jestem...
No stary, no my zaczęliśmy już grę, a ty co robisz?
Nie, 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 teraz jest ważna kwestia, ziomek.
No stary, nie no.
Naprawdę, bo mam tutaj coiny do wydania i zastanawiam się, Zizi, Robi, a może Billy'ego kupić?
Nie stary, no. Nie. Jaki, jaki Zizi?
Billy niby kosztuje pięćset, ale tak patrzę na tą Zizi czterysta pięćdziesiąt, niby jest tańsza, a ja taki trochę tam...
Stary, my gramy już grę, do jasnej ciasnej, ty masz być w grze.
Dobra, ziomek, ja ci skina kupuję. Albo Robiego, z Robiem jest w ogóle fajna fabuła i się zastanawiam, czy by go nie kupić, bo on taką w sumie jedną rękę ma zamienioną właśnie na piłę łańcuchową.
Stary, mnie nie obchodzi, jaką rękę ma zamienioną Zizi, Rosie czy coś.
Nie, słuchaj, no ale ja kupuję postać, czekaj.
My gramy już w gierkę, stary, mam mało czasu, ja na obiad zaraz muszę iść.
Czekaj, bo ja tu myślę, jaką postać sobie, bo Bunny i Dogiego ostatnio sobie zakupiłem, to są postacie, które...
Stary, nie kupuj, tylko graj, czy my możemy wreszcie chociaż raz zagrać?
Nie, czekaj, ja... Ja kupiłem, daj mi dokończyć, daj mi dokończyć. Ja ostatnio kupiłem sobie Bunny i Dogiego i teraz myślę sobie, żeby kupić sobie kolejną postać. I właśnie Zizi robi albo Mousej, Mousej. Chociaż nie, chyba, wiesz co, chyba Robiego. Jak myślisz, kupić Robiego? Jak myślisz?
Zaraz mnie trafi dosłownie, nie wiem co mnie trafi, naprawdę, naprawdę, stary, miałeś być w grze, jaki Zizi, jaki robi, stary, my przechodzimy Piggy.
No ja ci mówię, Robiego albo, dobra, kupuję tego Robiego, okej. Ja jestem zdecydowany, kupuję Robiego, dobra, kup, potwierdź, nie, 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 nie kupuję, nie kupuję, nie kupuję.
Stary, zaraz to mnie zabije, robi.
Torture, o, Torture, to będzie, to będzie wybór.
Stary, nie rób sobie ze mnie żart.
No ale na Torchera brakuje mi pięć piki to, to coinów, ale no nie chcę mi się zbierać pięć sztuk, no bez sensu.
Stary, czy ty możesz się wreszcie... Nie, stary, wiesz co, nie, nie, stary.
Albo dobra, nie, dobra, kupuję tego Robiego film. Nie, kurde, ale Robi...
Jakiego Robiego, stary? Czy ty możesz wbijać do gierki?
Nie, Torchera, Torchera, Torchera kupię, Torchera kupię, dobra.
Jakiego torcz...
Jestem zdecydowany, kupuję Torchera, także dobra, kupuję Torchera.
Boże, mnie to... Stary, nie denerwuj mnie, mieliśmy być... Mieliśmy być w grze, stary, od pięciu minut. Od dwóch minut mieliśmy być w grze. Nie, dobra, stary, nie, moje ja nie wytrzymuję, ja wy, wycho wychodzę stąd, po prostu stąd wychodzę.
Następnym typem gracza w Piggy jest speedrunner, czyli ktoś, kto robi albo jakiś speedrun challenge, albo po prostu założył się z kumplem, że przejdzie Piggy w trzy minuty, moi drodzy, ale jest to generalnie osoba, która zabiera całą radość z gry, ponieważ sama próbuje jak najszybciej przejść Piggy i pobić jakieś rekordy i generalnie zanim cokolwiek zdołamy my sami zrobić, to ta osoba już leci, już bierze wszystkie itemy, już powkłada, powykłada, moi drodzy, także nie obejrzymy się i już nic nie zostanie, a drzwi zostaną otwarte, moi drodzy. Jest to zwłaszcza wkurzające, kiedy chcemy sobie po prostu na luzie pograć w Piggy, pograć sobie w gierkę, a tu mamy jakiegoś typa, który po prostu robi wszystko na szybko i chce sobie skończyć dwie minuty, moi drodzy. Zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda, bo naprawdę jest to mega wkurzające, zwłaszcza jak ktoś robi jakiś speedrun challenge na YouTube czy coś takiego, więc zobaczcie sami. A więc dobra, jestem wreszcie Piggy. O, tu jest typek, tu jest, tu jest, chodź tutaj do mnie.
Nie, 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 mnie ty tutaj nie zabijesz teraz, ja tutaj na szybko przychodzę mapeczkę, ja tu robię speedruna, ja tu robię speedruna, no, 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 patrz, spróbuj mnie zabić, to spróbuj mnie, a, a, a i co teraz, co teraz, dobra, ja idę szybko przejść tą mapę, także spokojnie, ja tu przechodzę, jeszcze tutaj dziesięć sekundek, ja tą mapkę przechodzę, uwaga, szybko zielony kluczek, otwieramy przejście, ja zaraz tą mapkę kończę.
Co? No nie, speed, speedrunner, speedrunner. Co? No co, no, no co, no co? No co ty robisz? No nie, no. Nie, no. A, kurczę, no poczekaj, no. Aj. Tak. Speedrunner, no gdzie on może być? Gdzie ty jesteś w ogóle? Zaraz, no spokojnie, no typie, no gdzie ty tak biegniesz? No daj mi chociaż... Nie, no nie da po prostu pograć.
Ja już kończę mapę, ja ci powiem, że ja już kończę mapę.
Kończysz mapę już?
Tak, ja już idę po ostatni przedmiot szybko na górę i będę stąd wychodził.
Kończysz mapę? No, to są jakieś żarty?
Niby tutaj drzwi są zamknięte, niczego, wszystko niby brakuje, ale uwierz mi, że dla mnie to jakieś dwadzieścia trzydzieści sekund, za chwilę to przejdę, także nie ma problemu.
No, gdzie ty jesteś, no? Ty... No nie, no. Ty już tutaj... No nie, no jak to, co to w ogóle ma znaczyć? Nie da się już grać w tą grę.
Także idziemy tędy sobie.
No gdzie ty jesteś?
O, zabójca jest tutaj, ja ciebie tu zamykam.
No poczekaj na mnie, no. No.
Ja szybko tutaj speedrunuję na górę i otwieramy sobie drzwiczki.
No ej, ty tutaj w ogóle poszedłeś, no nie.
I wiesz co, górka już jest porobiona.
Nie. No nie, już tu jesteś?
Ja już tą górkę kończę sobie.
Już tam jesteś, no nie, to jest...
Tak, ja już górkę sobie robię, szybko skaczę na dół.
Poczekaj chwilę, no ej.
Ja już jestem na samym dole, to jest kwestia sekund, kwestia sekund dla mnie.
Jak to na samym dole jesteś?
Już jestem na samej górze.
Kwestia sekund?
Już na samej górze jestem. To jest magia, ja tutaj przychodzę w sekundy.
Eee, gdzie ty jesteś? No typie, no nie.
Ja tu sekundy przychodzę.
No nie, no. O, jesteś!
O, witam, witam.
Mam cię, mam cię, zaraz cię dorwę.
<laughs> Tak, i tak ja tutaj ucieknę. No chodź, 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 chodź.
No co ty robisz? No mam cię, mam, o, nie no.
Ja tu uciekam, ja tu w sekundę, patrz. Ja już jestem, ja już jestem w kuchni.
No nie.
Ja już jestem w kuchni na dole, już to przechodzę.
Nie. Nie no.
Dobrze, idziemy szybko do piwnicy i szybko wszystko ładnie tu przechodzimy.
W jakiej piwnicy? Ty już jesteś w piwnicy? Jak ty tak szybko przechodzisz, typie, no?
Tak, ja już to kończę. Ja to już kończę, ziomeczek.
Jak już kończysz? Gdzie ty jesteś?
Już to otwieram, już to otwieram.
Jak ty, gdzie ty jesteś? No, zaraz cię dorwę, no.
Zobacz, zobacz sobie, widzisz to? Widzisz to?
Co?
Myślisz, że to jest zamknięte, myślisz, że to jest zamknięte, tak?
No jest zamknięte. No.
Tak, no i co, i co? Ja to jestem speedrunner, ja to przechodzę w sekundę.
Co? Co? Jeszcze się glitchuje, nie!
I co cieniasie? Co cieniasie, ja już, ja to kończę, ja to już kończę i wychodzę z tej giereczki.
Ja się tak nie bawię, no. Nie, nie, naprawdę nie mogę, nie mogę już.
No i elo, dobra, ja już tu wychodzę.
Ostatnim typem gracza na dzisiaj jest tańcerz, czyli gościu, który podczas gierki w Piggy, nie wiadomo skąd, nie wiadomo w ogóle gdzie, zaczyna sobie robić potańcówkę, jakąś imprezę, jakby kręcił TikToka, moi drodzy, i normalnie sobie gramy w Piggy, a tutaj jakiś typek po prostu staje nam Na środku pokoju, na środku przejścia i zaczyna sobie tańczyć. I jeszcze do tego jeszcze, jeszcze coś krzyczeć i pisać, to już jest w ogóle, moi drodzy. Jest to zarazem i śmieszne, i potrafi być wkurzające, ponieważ nie wiadomo, co w takiej sytuacji zrobić. Zwłaszcza kiedy taki typek został jako ostatni gdzieś się schował i później nie wiadomo w ogóle, gdzie on jest i, i moi drodzy, Piggy nie może go zabić. Zresztą zobaczcie sami, bo naprawdę jest to czasami mega, mega śmieszne. Dobra, moi drodzy, idziemy dorwać tych drani, zaraz się policzą. No co?
Uuu, disco!
Co on robi?
Tańczymy, ziomeczek, chodź, dawaj, tańczysz ze mną.
Co to ma w ogóle znaczyć? No...
No impreza, jak to co? Tańczymy, dawaj, dawaj, tańczysz.
Jakiś, jakiś typek dziwny w ogóle.
Łatwo, łatwo, klikasz sobie ukośnik, ziomeczek, E spacja dance i możesz zatańczyć, chodź tutaj, no chodź, potańczymy, no fajnie jest.
Jak to, jak to ukośnik? Ukośnik E, spacja dance.
Naprawdę fajnie. Ukośnik E spacja dance, normalnie.
No i co teraz?
Tak jak tam napisałem z dużymi, tylko z małych, tak jak z małych.
Nie mam, nie mam, nie mam niestety.
Nie, musisz zatańczyć, ziom. E dance dwa i można inne tańce. O nie, nie mam żadnego tańca przy sobie innego.
Ja też, ja nie mam tańca.
Ale na tym też jest ładnie, też jest ładnie. No ziomeczek, patrz, chodź, tańczymy sobie tutaj, jest impreza i można tańczyć. Patrz, ziomeczek.
Jaka impreza? Ja ci teraz dorwę ci ten imprezowiczu jeden.
Chodź, idziemy sobie na górę i patrz, stajemy na schody, stoję na tych schodach, co nie?
Zaraz ci dorwę.
I patrz, jestem na schodach i tańczymy, impreza trwa w najlepsze.
No i co?
Po co przychodzi tą mapeczkę, ziomeczek, tu zatańczyć sobie można ładnie.
Nie no. Nie wiem, co to ma w ogóle znaczyć?
Nie, ja ci mówię, chodź, dawaj do imprezy, chodź tutaj, w drygi ze mną tańczysz.
Co to w ogóle ma znaczyć? Jakie imprezy? Ja ci zaraz zabiję, typie! Zaraz ci, dobra.
Nie, ziomek, to nie o to chodzi w tej gierce, my tu tańczyć musimy, to jest symulator, Dance Simulator.
Nie, wiesz co? Nie o to chodzi w tej gierce?
Tak, to jest Dance Simulator, ziomek.
Co? Jaki ten simulator?
Także wyciągaj szybko rączki do góry i tańczymy.
Jakieś TikToki nagrywają jak nic.
TikToki robimy, dawaj, tańczysz ze mną.
Nie, nie, nie ma bata.
Ziomek, TikToka jakiegoś zrobimy sobie normalnie.
Żadne TikToki, żadnych, nie dam się w nic wkręcić, żadne TikToki.
Tańczymy.
Nie, to jest...
Nie, nie, nie chcesz tańczyć? No, jakiś siebie, nie, to ja się obrażam, idę sam tańczyć w toalecie.
Nie chcę tańczyć. Nie, dobra, chcę tańczyć, chcę tańczyć, chcę tańczyć, chcę tańczyć, chodź.
O, patrz, patrz, patrz na nią, patrz na nią.
Pokaż mi, pokaż, gdzie ty jesteś?
Zobacz, zobacz, ja tutaj pod prysznicem jej taniec zrobię. O, patrz, jaki piękny taniec.
Dobra, weź ty tańczysz w ogóle, do, a masz tu, a masz tu.
No nie, co ty robisz? Takie tańce jej robiłem pod prysznicem ładne.
A więc, moi drodzy, to byłoby na tyle. Mam do was wielką prośbę, jeżeli lubicie Piggy, jeżeli byście chcieli zobaczyć taki odcinek, moi drodzy, znowu, to na, zostawcie, moi drodzy, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem i napiszcie Piggy w komentarzu, a pamiętajcie teraz, że kolejna część, moi drodzy, pięciu typów graczy w Piggy jest u Rosta na kanale i ten film już tam jest, moi drodzy, więc macie w przypiętym komentarzu link do filmiku u Rosta, gdzie też zobaczycie, moi drodzy, z moim udziałem takich, moi drodzy, pozostałych innych oczywiście pięć typów graczy grających w Piggy. W każdym razie, moi drodzy, trzymajcie się, życzę wam powodzenia oczywiście w Piggy, bo czekamy na Piggy dwa, które podobno ma wyjść niedługo. W każdym razie żegnajcie, moi drodzy, do zobaczenia.